Helltaker. Teraz? To nie było popularne jakoś rok temu? No było. I właśnie w maju tego roku obchodziło swoją pierwszą rocznicę. A z okazji tej rocznicy wyszła darmowa łatka, która praktycznie podwoiła czas zabawy. No ale wróćmy do początku, bo co jak ktoś Helltakera nie zna? Zeszłego lata boom na internetowe memy związane z tą grą było nie do zatrzymania. Memy związane z muzyką z gry, z tańcem z gry, z autorem gry,
I have made a video game.
z postaciami z gry. Community znalazło sobie ulubieńca. Łukasz vanripper Piskosz stworzył już nie pierwszy raz coś, co idealnie trafiło w gusta internautów z całego świata. Jego krótka, fanowska animacja z 2013 roku nawiązująca do Skyrima uzbierała już prawie 10 milionów wyświetleń na YouTube. Jego gra Helltaker zdobyła niemalże 100 tysięcy opinii na Steamie, z czego przytłaczające 98% to te pozytywne, co zajmuje pewnie wysokie miejsce w odbiorze gier przez fanów na tej platformie. No więc czym jest Helltaker? To darmowa gra logiczna. Szczerze, przed poznaniem jej nie słyszałem wcześniej określenia Sokoban, ale tym właśnie jest. Grą typu łamigłówki, w której celem jest odpowiednie ustawienie skrzyń. W tym przypadku mamy limit ruchów, które możemy wykonać, przesuwamy kamienie, kopiemy szkielety, zbieramy klucz, żeby dojść do mety, czyli diablicy. Wszystko w rytmie niesamowitego soundtracku stworzonego przez mittsies. Nasz główny bohater i tytułowy Helltaker budzi się pewnego pięknego dnia z niesamowitym pomysłem, ze swoim nowym marzeniem. Zdobyć harem pełen kobiet demonów. Jak postanowił, tak zrobił. Wybieramy się do piekła i rozpoczynamy zadanie. Przechodząc kolejne poziomy z coraz to trudniejszymi zagadkami, spotykamy kolejne panie, które są zbudowane na różnych tradycjach, powiedzeniach czy nawiązaniach do piekła z mitologii i religii. A to wszystko w lekkim, humorystycznym, nie traktującym się zbyt poważnie tonie. Niektóre etapy mają jeden prawidłowy sposób przejścia. Inne mają alternatywne rozwiązania, a nawet ukryte znajdźki czy inne sekrety pozwalające nam na odblokowanie osiągnięć na Steamie bądź dostępu do dodatkowego kontentu. Mówiąc o dodatkowym kontencie, nowa łatka poszerzyła nam standardową przygodę Helltaker o swoistą kontynuację historii w bliżej nieokreślonej przyszłości. Poziom nazywa się Exam Taker i przybieramy rolę nowo powstałego, początkowo bezimiennego gatunku demona, który musi przejść serię testów w celu sprawdzenia, czy do czegokolwiek się nadaje.
Testy rzeczywiście są dość skomplikowane i pokrętne, a wiele setek naszych poprzedników oczywiście je oblało. To my mamy być wybrańcem, któremu w końcu uda się je ukończyć. Stylistyka jest nieco zmieniona, nowe zagadki korzystają z obecnych już wcześniej mechanik, ale z małymi twistami. Muzyka do nowej zawartości również została przygotowana przez Mittsies. I właśnie słysząc nowy utwór na YouTube dowiedziałem się, że coś nowego związanego z Helltakerem się wydarzyło. W podobny sposób w ogóle znalazłem tę grę. Widząc kolejne śmieszne filmiki w internecie zupełnie nie połączyłbym faktów i nie dowiedział się o Helltakerze. Po prostu ta nutka z memów tak wwierciła mi się do głowy, że musiałem ją znaleźć, żeby posłuchać jej w całości. A tam w komentarzach tylko Helltaker. Musiałem sprawdzić, co to, no i sprawdziłem i też się zatopiłem. Niby na krótko, bo i gra jest krótka, ale na długo, bo zostaje w pamięci. Trudno wiele opowiedzieć o grze, której przejście zajmuje godzinę tak, aby nie zdradzić o niej wszystkiego. Z tego miejsca więc po prostu zachęcę was do spróbowania swoich sił w tej perełce. Grę można za darmo pobrać na Steamie, a jeśli zdecydujecie się na wsparcie twórcy za kilka dyszek, dostaniecie też artbooka, koncept arty i przesłodkie komiksy z udziałem bohaterów z gry z przepisami na przesłodkie naleśniki z czekoladą i szarlotkę. Dominik Nero Dąbrowski, Polsat Games, dzięki wielkie za uwagę, do usłyszenia.